Drodzy widzowie, w dzisiejszym filmie, dosyć krótkim filmie, ale bardzo treściwym, chcę wam przekazać 15 sposobów na radzenie sobie ze stresem. Ze stresem zarówno w pracy, jak i podczas prowadzenia firmy, jak i w domu. No jeśli chcesz pozbyć się tego stresu albo w jakiś sposób umieć nim zarządzać, ten film właśnie będzie idealny dla ciebie. Więc startujemy po kolei. Punkt pierwszy. To jest to, żebyś nauczył się planować swój czas. No przeważnie stres wynika z tego, że my właśnie nie potrafimy planować swojego czasu, że albo zawalamy pewne sprawy, albo z drugiej strony nie potrafimy przewidywać pewnych spraw, a jeśli przecież nie zaczniesz planować, nie zaczniesz myśleć o tym, jak chcesz zrealizować jakiś dany projekt, no to nie będziesz w stanie przewidzieć, co tam się może po drodze wydarzyć. No, wynika też bardzo często stres z tego, że nakładamy na siebie zbyt dużo obowiązków, czyli nie jesteśmy w stanie odpowiednio ustalić priorytetów i chcemy zrobić za dużo w zbyt krótkim czasie, no i wtedy niestety pojawia się ogromny stres, ogromne ciśnienie, bo kurczę, zobowiązałeś się, że zrobisz to, tamto, siamto, a czasu jest za mało. No więc naucz się porządnie planowania. Uczymy was właśnie tego planowania w wyzwaniu 90 dni. Nie tylko planowania długoterminowego, czyli nawet jak stworzyć sobie plan na całe swoje życie, na kilkadziesiąt lat, zaplanować właśnie swoją karierę czy różne inne obszary życia, ale również uczymy was tego, jak właśnie planować każdy swój miesiąc, tydzień i dzień. Tak, żebyś osiągał jak najwięcej w tym swoim życiu, żebyś mógł działać jak najefektywniej w tym czasie, w którym pracujesz, żeby mieć jeszcze jak najwięcej czasu na odpoczynek, relaks, na swoje pasje, na hobby. Więc naucz się tego planowania, spróbuj sobie, jeśli jeszcze nie próbowałeś wyzwania 90 dni, wejdź na stronę wyzwanie90dni.pl, przerób sobie od razu pierwsze 3 dni tego programu i zobaczysz już sam, jakie to wprowadzi zmiany w twoim życiu. Lecimy dalej. Punkt drugi to jest to, żebyś przygotował sobie plan dzień wcześniej. Dzień wcześniej, czyli nie próbuj planować rano, kiedy już przeważnie na przykład za późno wstaniesz albo coś się wydarzy, jakieś rzeczy, poplamisz sobie przypadkiem koszulę i biegasz po prostu dookoła domu właśnie w stresie, tylko przygotuj sobie plan dzień wcześniej. Przemyśl właśnie to, co chcesz zrobić następnego dnia. Dzięki temu będziesz w stanie nie tylko właśnie odpowiednio jak najlepiej wykorzystać ten kolejny dzień, ale również oczyścisz swój umysł, będzie ci się dużo lepiej spało. Będziesz mieć dużo spokojniejszą głowę właśnie wieczorem, kiedy wyrzucisz po prostu z niej to wszystko, jakieś plany, sprawy do załatwienia na papier. Punkt trzeci. Naucz się ustalać priorytety. No właśnie, to jest to, co powiedziałem już w punkcie <laughs> pierwszym, czyli odpowiednie priorytetyzowanie. Popatrzcie, ja was uczę tego w wyzwaniu 90 dni, że są rzeczy ważne, pilne, ważne, niepilne, niepilne i ważne, i niepilne i nieważne. 4 kategorie rzeczy i trzeba nauczyć się dzielić te różne rzeczy. Nawet nie zdajesz sobie sprawy, ile mógłbyś mieć wolnego czasu każdego dnia, jeśli po prostu wyeliminowałbyś rzeczy, które nie są ważne w twoim życiu. Ale tego trzeba się nauczyć. No nie rodzimy się z tą umiejętnością, rzadko kiedy rodzice nas tego nauczyli, więc po to masz właśnie wyzwanie 90 dni, żeby tego typu rzeczy się nauczyć. Punkt czwarty. Trenuj asertywność wobec innych i wobec siebie.
Naucz się asertywności. Naucz się, że tak jak pewnie odkładasz na później różne ważne decyzje, różne swoje cele, różne projekty, różne zmiany, walkę z nałogami, czy jakieś tego typu inne rzeczy odkładasz na później, że zacznę od przyszłego tygodnia, miesiąca czy roku, tak samo naucz się odkładać na później jakieś rzeczy negatywne. No wykorzystaj swoje kunktatorstwo, czyli właśnie odkładanie na później, wykorzystaj je w taki sposób, żeby ci służyło. Czyli odkładaj na później rzeczy, które dla ciebie są niezbyt korzystne, a rób natychmiast te rzeczy, które są dobre. Naucz się też właśnie w tym punkcie być asertywnym wobec innych. Tak, żebyś nie był ciągle kozłem ofiarnym, popychadłem, które jest wykorzystywane przez innych ludzi. Naucz się szanować swój czas, cenić swój czas. To nie chodzi o to, żeby wszystkim mówić nie i nikomu nie pomagać, ale naucz się właśnie ustalać odpowiednie priorytety w swoim życiu, żeby nie było tak, że wszyscy naokoło coś od ciebie chcą i robisz coś dla wszystkich, podczas gdy twoje życie po prostu kuleje, leży i nie posuwa się cały czas do przodu. I tutaj zanim pójdziemy do następnego punktu, to gorąco chcę cię zaprosić na szkolenie, które poprowadzę dla was zupełnie bezpłatnie w najbliższą niedzielę o godzinie 10. Będzie to szkolenie na temat tego, jak pozbyć się różnego rodzaju blokad i ograniczeń z twojego życia. Jeśli czujesz cały czas, że coś cię ogranicza, że cały czas nie możesz wykorzystać w pełni swojego potencjału, to na tym szkoleniu właśnie pokażę ci, jak te rzeczy zidentyfikować, jak się pozbyć ich ze swojej głowy i zastąpić je czymś, co będzie ci w życiu pomagać. Więc od razu pod tym filmem, w przypiętym komentarzu czy w opisie filmu znajdziesz linka, bardzo prosty link zresztą, wyzwanie90dni.pl /webinar. Od razu zapisz się na to szkolenie, bo jest ono bezpłatne przez internet, bardzo wygodnie możesz wziąć w nim udział. No, więc zatrzymaj ten film, zapisz się i dopiero wracaj z powrotem, jak już to zrobisz. No, a jak się zapisałeś, mam nadzieję, że ustawiłeś sobie też przypomnienie w telefonie, żeby nie zapomnieć. No to lecimy dalej w takim razie. Kolejna rzecz, punkt piąty. Usuń toksycznych ludzi ze swojego środowiska. Słuchaj, toksyczni ludzie, o których ja już nagrałem tutaj mnóstwo filmów właśnie na kanale. Toksyczni ludzie nie tylko drenują cię z czasu właśnie, manipulując cię, wmanipulowując cię właśnie w jakieś swoje interesy, ale również drenują twoją energię życiową przede wszystkim. Przede wszystkim drenują twoją energię życiową, więc pozbądź się takich ludzi ze swojego otoczenia. Poszukaj sobie, wpisz sobie na przykład, jak pozbyć się toksycznych ludzi Krzysztof Król. W wyszukiwarkę na YouTubie. Zresztą jakikolwiek temat, jak szukasz na niego odpowiedzi, już nagrałem dla was tutaj ponad 800 filmów na kanale, więc mam nadzieję, że subskrybujesz kanał i ustawiłeś sobie takie przypomnienie, taki dzwoneczek właśnie, który jest przy przycisku subskrypcją, bo wtedy będziesz otrzymywać powiadomienia, kiedy nagrywam dla was nowe filmy. Natomiast jeśli szukasz jakiej odpowiedzi na jakieś pytanie, to wpisz sobie to pytanie w wyszukiwarkę na YouTubie Krzysztof Król i być może już nagrałem na ten temat nawet nie jeden film. Tak jak właśnie o toksycznych ludziach. Punkt szósty. Przestań narzekać. Przestań narzekać. Narzekanie cały czas powoduje te same dokładnie reakcje w twoim życiu, co stres. W twoim organizmie. Czyli nie tylko niszczy twój układ odpornościowy, nie tylko powoduje, że tego stresu jest jeszcze więcej, ale przede wszystkim właśnie narzekanie odbiera ci twoją energię życiową. Skupiasz się na rzeczach, na które... Wojtuś, <laughs> Wojtuś, kochany synek, jak widzicie, rośnie. Tutaj mama go ubrała porządnie, bo w Tajlandii to się nie wolno opalać.
<laughs> Wojtuś? Dobry czas? Tak? <laughs> Kochany synek. No, więc wracając tutaj do tematu, słuchaj, narzekanie powoduje dokładnie te same reakcje, co stres w twoim życiu. I dodatkowo też narzekanie powoduje tworzenie się w tobie takiej wyuczonej bezradności. Bo przeważnie narzekamy na rzeczy, na które nie mamy wpływu. No przecież jak masz na coś wpływ, to nie trzeba na to narzekać, tylko trzeba po prostu to zmienić. Trzeba coś z tym zrobić, nie? Trzeba zadziałać, podjąć pewne działanie, które wyeliminuje problem. A przeważnie ludzie narzekają na politykę, na pogodę, na rzeczy właśnie, na które żadnego nie mają problemu i co więcej robią sobie z tych rzeczy jeszcze wymówki. Więc przestań narzekać. Punkt 7. Zaplanuj relaks. Zaplanuj odpoczynek. Słuchaj, odpoczynek jest równie ważny jak działanie. Więc wiele osób właśnie przez to po prostu niszczy swoje zdrowie i to nie tylko fizyczne, ale również psychiczne. Właśnie przez to, że próbują po prostu się zaharować na śmierć. No o ile w Japonii to jest kwestia honoru i niektórzy ludzie faktycznie <laughs> widzą w tym jakąś dumę, że się zapracują na śmierć, o tyle w większości miejsc świata to nie jest zbyt fajna sprawa. Więc zaplanuj odpoczynek, zobaczysz, że będziesz dużo bardziej efektywnie działać, a dzięki temu, że będziesz działać efektywniej, to po prostu będziesz mieć jeszcze więcej czasu później na relaks. Jest to takie paradoksalne, że często lepiej mniej pracować niż więcej i mieć właśnie z tego lepsze efekty. Kolejna rzecz, punkt 8. Wstawaj wcześniej. Zacznij robić rano rzeczy, które są najważniejsze w twoim życiu. Coś związanego z twoim rozwojem, na co przeważnie nie masz czasu albo nie masz energii już po pracy wieczorem. Zacznij te rzeczy wszystkie robić rano. Zobaczysz, że jeśli zaczniesz robić najważniejsze rzeczy z rana, wstawać troszkę nawet wcześniej, przed pracą, pół godziny czy godzinę, żeby mieć ten czas dla siebie, kiedy nikt ci nie przeszkadza i nikt ci nie zawraca głowy, to będziesz osiągać dużo więcej i będziesz dużo lepiej i spokojniej się czuć. Nie będziesz również rano gonić po domu po prostu i zaczynać dnia od już stresu. Wiele osób właśnie wstają zbyt późno, włączają 15 drzemek i później już zaczynają swój dzień od stresu. Stoją w korkach, spóźniają się do pracy, cały czas stres. No jak w ten sposób warunkujesz swój umysł, to już naturalnie później będzie wchodzić w ten stan stresu. Punkt 9. Zacznij uprawiać jakiś sport. Sport jest bardzo dobry. Jeśli masz w głowie jakieś ciśnienia, jakiś niepotrzebny stres, żeby to rozładować na siłowni, na treningu, biegając, bardzo łatwo można to zrobić. Więc zacznij uprawiać sport. Jeśli jeszcze tego nie robisz, przynajmniej kilka godzin tygodniowo, 3, 4, 5 godzin tygodniowo, na pewno zmieni to twoje właśnie podejście i będziesz w stanie rozładować dużą ilość właśnie jakichś napięć już przez sam ruch po prostu fizyczny. Kolejna sprawa, punkt 10. Olej to, na co nie masz wpływu. Po prostu olej rzeczy, na które nie masz wpływu, bo i tak nie masz na nie wpływu. Po co marnować swój czas i energię właśnie na rzeczy, z którymi nie masz co zrobić? Olej ludzi, którzy są zupełnie na których nie masz wpływu, a w twoim życiu gdzieś tam zaburzają twój umysł, twoje myślenie, bo się martwisz, co o tobie pomyślą i tak dalej. Nie masz wpływu na to, co inni o tobie pomyślą. Rób swoje. Bądź dobrym człowiekiem, a to, że komuś się to nie podoba, to jest jego problem. Punkt 11. Popraw swoje odżywianie. Bardzo często odżywianie, złe odżywianie wpływa na nasz stan psychiczny.
I bardzo często złe odżywianie może prowadzić, że masz jakieś, wiesz, nawet stany lękowe, niedobór jakichś witamin, może powodować jakieś problemy psychiczne właśnie, czy niedobór jakichś właśnie składników mikro czy makroelementów może powodować właśnie to, że twój umysł nie pracuje poprawnie. No a jak nie pracuje poprawnie, to nie będziesz sobie radzić z różnymi problemami, co będzie powodować naturalnie stres w twojej głowie, więc zadbaj o dobre odżywianie. Ludzie często po prostu dbają o swój samochód, leją do niego najlepsze paliwo, najlepsze oleje, a swój organizm traktują jak śmietnik, kupując jakieś dziadowskie żarcie i wrzucając do niego każdy syf. Odżywiaj swój organizm, a nie tylko właśnie jedz. Punkt 12. Naucz się poprawnego oddychania. Oddech potrafi cię zrelaksować w ciągu jednej minuty albo paru minut. Oddechy na przykład w tempie na 1, 4, 2, czyli wdech na 1, na 4 trzymasz i na 2 wydychasz. I różne wielokrotności właśnie tych liczb, czyli 2, 8, 4, 4, 16, 8. Tak samo oddechy Wima Hofa bardzo pomagają się zrelaksować, działają jak po prostu medytacja w pigułce. Naucz się właśnie tego typu oddychania, zobaczysz, że będzie to twoje narzędzie, no, które możesz wykorzystać w każdej sytuacji, żeby właśnie się wyluzować. Punkt 13. Pozbądź się perfekcjonizmu. Perfekcjonizm właśnie nakłada na ciebie mnóstwo różnych wymagań, których nigdy nie jesteś w stanie spełnić. Człowiek, który jest perfekcjonistą, wymaga od siebie takich rzeczy, których no, żaden człowiek nie jest w stanie zrealizować i wymaga również od innych tego, co <laughs> nikt nie jest w stanie podołać. Nikt nie jest w stanie tego typu rzeczom podołać, więc naucz się oduczać się perfekcjonizmu. Akceptuj rzeczy i ludzi takimi, jakie są. Naucz się cieszyć się tym, co udaje ci się robić, być dumnym z tego, co robisz, nawet jak to nie jest idealne, bo nigdy idealne nie będzie. Czasem po prostu ma być wystarczająco dobre. No, kolejna rzecz, punkt 14. Oducz się nawyku tego, żeby przeglądać regularnie media. Odłącz się w ogóle od mediów, od jakiejś komunikacji masowej, która jest no, w dzisiejszych czasach tak naprawdę zbiorem negatywnych samych informacji połączonych z polityką. Zauważ, że to, co jest w mediach, na różnych portalach, wiadomościach i tak dalej, to jest mieszanka jakaś po prostu negatywnych informacji z polityką. To nie powoduje ani absolutnie nic dobrego w twoim życiu. Nie jest to ważne ani istotne w twoim życiu, tylko i wyłącznie powoduje właśnie stres. Powoduje, że twój organizm wchodzi naturalnie w tryb ucieczki bądź walki, który naturalnie jest powiązany ze stresem. Więc odłącz się od tych mediów. Skup się na rzeczach i karm swój umysł tylko rzeczami, które są dla ciebie dobre. Punkt 15 ostatni, to naucz się doceniać to, co masz. Naucz się doceniać to, co masz. Na pewno masz rzeczy, z których możesz być dumny, szczęśliwy w swoim życiu. Być może nie skupiasz na nich swojej uwagi, cały czas martwiłeś się i nauczyłeś swój umysł, żeby skupiał się na negatywach. Przestaw teraz właśnie to swoje skupienie na rzeczy, które już masz, na rzeczy, które są dobre dookoła ciebie. Zobaczysz, że będziesz dużo lepiej się czuć, twój umysł będzie dużo bardziej zrelaksowany i nauczysz się właśnie, jak być szczęśliwym człowiekiem. Więc mam nadzieję, że ten film ci się spodobał. Przeleć sobie jeszcze raz przez tych 15 punktów, bo wystrzelałem je tu jak po prostu karabin, bo chcę iść się bawić właśnie z moim synkiem tutaj, z ninją w tle, jak widzisz tutaj już czekają na mnie i czekają, aż tata skończy kręcić film, więc idziemy tutaj zaraz się bawić. No, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to wrzuć wielką łapę w górę, subskrybuj kanał No i do zobaczenia. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!